Czujesz opór? Dobrze, działaj pomimo niego. Czujesz opór? Czujesz, że ci się nie chce? Dobrze, bo tak reaguje twój umysł na nowe i świeże, bo umysł woli wygodne, komfortowe i bezpieczne. Wszystko, co nieznane, jest dla niego zagrożeniem, a więc będzie cię sabotował do programów, które będą powtarzać jego znany schemat działania. Stare schematy są dla niego znane, energooszczędne i bezpieczne, a więc zawsze cię będzie kierował do tego, aby mu się żyło wygodnie. Bo umysł jest nastawiony na przetrwanie, a nie na rozwój. Twój umysł to jest najbardziej wygodna bestia, jaka tylko istnieje na tym świecie. I wszystko zrobi, żebyś tylko nic nie robił. Wszystko zrobi, żebyś tylko podążał ścieżkami i projekcjami, te, które już znasz. Bo on się boi nowego, dla niego nowe jest trudne, a tak naprawdę twój umysł jest do tego, żeby go zmuszać do działania, żeby był twoim sługą, a nie twoim panem.